No więc już, drodzy Państwo, mkniemy do wyróżnienia kolejnego. Za unikatową adaptację przestrzeni, która służy aktywności fizycznej, zachęca do relaksu i namawia do wzniesienia wzroku i myśli ku gwiazdom, wyróżnienie otrzymuje zabytkowa wieża ciśnień w Kościanie. Proszę Państwa, ciśnienie przyniosło wyróżnienie. Zabytkowa wieża ciśnień w Kościanie. Tradycyjne już pytanie. Zapraszam serdecznie. Brawa. Ja wiele osób znam, ale nazwisk nie wszystkich, więc bardzo proszę.
Dzień dobry, Kinga Czarnecka, zastępca burmistrza miasta Kościana.
Bardzo serdecznie witamy. Brawa dla pani burmistrz. Proszę Państwa, zabytkowa wieża ciśnień w Kościanie. Można sobie to pięknie pooglądać. Wielkie brawa. I teraz, drodzy Państwo, tak, tak, jeszcze za to wyróżnienie indywidualne, a teraz wspólne zdjęcie wyróżnionych. Drodzy Państwo, poproszę centralnie, żeby było świetne oświetlenie, także, bo ciśnienie jest dobre. Zapraszam bardzo, tak, tak, i osoby wręczające, pan profesor Piotr Zmyślony i prezes Tomasz Wiktor. Szybciuteńko, drodzy Państwo, przypomnijmy, jak to było. Jedyneczka, Centrum Edukacji i Rozrywki Park Makiet Mikroskala, Laboratorium Wyobraźni Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego Fundacji U O M, Noc Kupały na Lednicy, Poznań Ice Festival i Zabytkowa Wieża Ciśnień w Kościanie. To są wyróżnienia na tym etapie konkursu. Wielkie brawa raz jeszcze. Dziękujemy serdecznie, gratulujemy.